Witam widzowie.
Także cześć, siemano, ja jestem JADNOX i witam was dzisiaj z moim nowym bratem.
Nowy z adopcji, tak?
<laughs> Nie, tylko się poprawić w zachowaniu, jak wieczorem to ci wpierdzieliłem trochę.
Czekaj, bo muszę.
Bo
Bo to one są po prostu... Ej, on klatce jakby sobie widzowie. On jest...
A mordę to z czego masz czerwoną?
Ty jesteś czarny.
Nóż!
Ale nie, to spokojnie. Nie ma strachu w tym fachu.
Stój! Zatrzymaj się! No widzowie, wywalił mnie z auta, ty.
Ty się wysadziłeś.
Oj.
Kutas i debil. Uduszenie w klapsy i fujaki gari.
No wracaj tutaj po mnie!
A ja jestem fagat. Ja jestem fagatas.
Ja ci dam bagaty, kurde.
Sam śpiewałeś to.
Gdzie ty jesteś? Dom mnie zamknął, no złodzieje by weszły, no kurde.
Sam mnie zamknąłeś. Ja kluczy nawet nie mam, dobra.
Ale
Więc pochwal się widzowom, co dzisiaj robimy.
akcja obornik i nowy nabytek.
Czemu jesteśmy w Polonezie?
Jedziemy po nowy nabytek, już się pewnie domyślacie
No jedź, baba! Dobra, to jest
po miniaturce, jaki to będzie. Mówimy, czy pokazujemy na miejscu już.
w bardzo dobrym stanie. A, pokażemy na miejscu.
No Boże!
Polonez! A nie ma strachu, słuchaj. Ty się zawsze tak boisz, cykasz, a widzisz, nie możesz się.
Ja się widzę, tak trzyma tego fotela, że aż wiem.
<laughs> O!
Kot by go dwa razy rozerwał.
Po egzorcystę pójść.
No weź ty się ogarnij. Gdzie ty jedziesz, to nie tutaj.
Jak nie to?
Powoli! No Boże!
Ale tak na serio ta modyfikacja u mnie tak działa tak za szybko, wiesz? Że nie umiem zapanować nad tym.
O tutaj, w prawo to. No.
Wiem. A tutaj zaparkuję.
Dobra.
<laughs> Ups, i znaczek lekko ucierpiał, ale to...
Dobra, widzowie. Światła i drzwi. No. Jak widzicie, bizon. Bizon.
No bizon ładny stan pewnie, bo to tylko, o, fajny.
Zaraz idzie. Zaraz trzeba za niego zapłacić oczywiście.
Ale zobaczymy stan, nie napędzaj się tak.
No właśnie, znaczy to... Nie.
Ale bizon bardzo ładny, podoba mi się.
Ej, czekaj, bo prąd nie...
Czekaj, odpalę go.
Prąd nie... Włączony, gaś to!
No teraz.
Sprawdzę. Co?
Teraz.
Czekaj, ja zobaczę, czy tutaj też jest do roboty.
On pozwolił nam, widzowie, bo jego... Co ty tam za... Weź to załóż z powrotem, a nie odkręcam.
Wiem, tylko... Dobra, jest git, bo muszę sprawdzić.
Z wózkiem widzę.
A nie lepiej header zobaczyć, jak chodzi, czy nic nie zamula.
On mi wysyłał już filmik, jak Bizona szykował, że chodzi.
No, szykował dla kogoś, więc na pewno źle.
A... Co?
No, jak dla kogoś szykujesz, to źle.
No właśnie nie. Jedynie co...
Tak. Otworzę to.
Nie otwieraj! O, dobra, tamto, dobra, bo też chyba...
No ten filtr jest ładny.
No, dobra.
Filtr widać, że dbany. Ile chce?
19 515 chyba. Albo 19...
No to powiedz mu 19 równe, niech nie wymyśla.
19 500 o 15 zł zejdę mu może.
Czas jeden. Tak. 19 tysięcy.
Tak. Już mu te 5 stówki, zobacz, nie pierwszy właściciel, nie? Bo to akurat to przebieg bardzo wiarygodny, że został taki.
No. Wiem, to widzę, to widzę. Ale widać, że on nie jest malowany.
No właśnie, on jest po remoncie.
On jest tak... Bo ja sprawdzałem miernikiem. Nie, też...
A wiesz, że on w ogóle chce tylko za sam kombajn 19 tysięcy?
To ile chcę za ten header?
Za header 6 tysięcy chyba.
No to dzierstwo, słuchaj. Ja ci na złomie znajdę za 150.
Nie no, babuko ci zrobię, za cały zestaw jest 23 500 chyba.
A ja ci też tutaj ich plaskacze zrobię. Ale nie jesteś koło mnie. <laughs>
Dobra, widzowie, my się widzimy zaraz.
Dobra, niech...
Idziemy na kawkę do niego.
No dokładnie, ale powiedzieć ci coś?
Papiery podpisać. A światła...
Który rok tego bizona? Który rok tego bizona?
Światła działają? Działają na...
Ej, widzowie, ej, powiedz widzom, który rok tego bizona.
Nie wiem.
To spytaj, bo opony z 93 roku. Więc słaby bieżnik.
No. Ja nie wiem, ja tam się na bizonach tak ścipałem.
Ja tutaj widzę, że słaby stan.
Tam słaby stan, ty kurde, mechanik byłeś podobno.
Opon. Opon. No tak, ale opon jest słaby. Tutaj wszystko ładnie.
Dobra, widzowie. My się widzimy, nie otwieraj.
Idź, piszemy.
My idziemy pisać na kawkę i widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, jesteśmy już po nowym naszym <clears throat> Kurde, gardło mi złapało.
My już zakupie. Ale czekaj, wszystko się zgadza, słuchaj.
A w ogóle, widzowie, to jest najlepsze, żeby nagrywamy już trzeci odcinek chyba z tego samego dnia?
Który właściciel?
Nie, drugi, przepraszam.
Ej, a który to właściciel był?
No trzeci chyba, albo drugi.
A, to my jesteśmy chyba drugim albo czwartym. Dobra, nieważne.
Czwarty. Trzeci albo czwarty. A rok...
Daj mi papiery, to w Poloneza wsadzę. Papier rzuć.
Masz. A kluczyki ja biorę i wracamy na gospodarstwo.
Dobra.
Wiem <clears throat> widzowie, że dopiero co po pożarze...
Dobra, tutaj wsadzam.
Miksuję dla Was DJ Miksuję dla Was DJ.
Weź to wyłącz, no! No weź!
No ale przez przypadek byłem, tak naprawdę przez przypadek to był.
Ta dwa razy. Wiem, że jeden odcinek tylko...
Drugi raz to przez przypadek.
Wiem, widzowie, że przez to... Po pierwsze, przez jeden odcinek tylko nie mieliśmy kombajnu, no ale trafiła się okazja w okolicy.
Bardzo wielka okazja.
No, dobra, odpalamy. Za pierwszym trybie dwójeczkę załączymy.
No, fajny. Nawet nie przejechaliśmy się nim nawet kilometra, ale dobra.
No ale jeździ, działać i że kombajn taki jeździ, to działa, ale header to nie wiadomo. I tak w tym sezonie nie wytestujemy, ale nie będziemy na chłopa chyba reklama. Ale luz mi wbija się tak w tym bizonie.
Dobra, widzowie. Co?
Luz mi się tak wbija w tym bizonie, że za pierwszym.
Wszystko za pierwszy, normalnie szkoda było nie wziąć.
Co ty robisz?
Groszowe sprawy.
Co ty robisz? Ogarnij dupę, kurde, stała. Sorry, widzę, że tak mówię, no ale 60 stała, to będzie ruszał ją.
No będzie ruszał. Moja własną 60 nie mogę ruszyć, widzowie. Bo już zły.
No ale pudzianem chyba nie.
No bo ja muszę nią umyć, nie?
A no to chyba, że... Ale ona odpala normalnie, jak ja wczoraj patrzyłem, to odpala.
No. Bo wczoraj nie była zniszczona, zapomniałeś?
A zapomniałeś, że po południu ją zniszczyłeś, a ja wieczorem powiedziałem teraz?
No nie, nadal nie jeździ.
Gdzie jest Władek?
A Władek jak zwykle w oborze. Koło krówek. Lepsze mleko jest wtedy.
Ja go potrzebuję, a ty będziesz mi go marnował.
Ale czyści, błyszczy, sąsiady zazdroszczą normalnie.
Co, bizon czy co?
Taki stan. Bizona, 60, wszystkiego. Czemu tak krzywo zaparkowany?
Bo tak powinien być. Bo przecież on się tam nie zmieści, tak dokładnie.
Dobra, widzowie.
Ja będę i tak mu robił wszystko, bo tłok wysiadł, widziałem.
Komu? Komu?
W 60.
A no to 60 cetami. Już zostaw tego poloneza już.
Nie, to tylko felgi wymyję, wiesz, domyję tam. Tutaj o, siup.
Dobra, jedziemy ładować. Oporowe ładowanie.
Zapinamy pasy!
Ło!
Miksuję dla was.
When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, in a way, like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart's full of love, it makes me a turtle dove.
Ja już się napełniłem.
Dobra, gdzie ty jesteś? Bo ja jestem na gospie.
A jedziesz po te przyczepy do sąsiada 3?
No, jakby mógłbym podjechać, ale Władkiem, nie?
No to Władkiem podjedziesz.
No bo mamy tylko sprawne dwa ciągniki.
No to a czym będzie? Czym chciałeś? I stacja gdzie jest?
No właśnie, ja chyba wypożyczę jakiś ciągnik na czas remontu.
A dobra, a to niedaleko jest.
Wiem, tylko odepnę sobie.
To weź trzy przyczepy.
Ej, powiedz mi, czemu nie mogę odepnąć jednej rzeczy od Władka? A. Bo chciałbym odepnąć ten obciążnik, nie? Nie mogę.
A dobra, opuść.
A, dobra, opuścić trzeba.
Opuść. Opuść go.
Opuściłem go.
A, bo ty to opuszczasz. Teraz jest.
Dobra. Ja to odstawię w krzaki.
Ale czekaj. Daj, daj. Nie, ja to odstawię. No i paletę. A w ogóle widzowie, to jak wam się
No. Dobra. Jechać czy wypożyczyć traktor od sąsiada?
No nie, jedziemy tym chyba, nie?
No, nie ale i tak wypożyczę jakiś traktor, to wypożyczyć, bo myślałem, bo 60 nie będę robił, to pewnie wypożyczę 60 tylko.
A ty wiesz...
Akurat nie sąsiad ma do wypożyczenia 60, tylko wiesz czym?
No.
Zgadnij z czym. Bez puszki.
A. To nic.
Więc to jest słabo, ale jedziemy. Kasztan 18, naprawdę bardzo fajny mod zrobił. Dobra, powiedz mi, gdzie to jest, a jaką przyczepę wypożyczyć?
Trzy najlepiej autosanki. Tu widzowie jeszcze widzieli.
Najlepiej. Ale jakie autosanki? Takie normalne.
Dobra, wypożyczę.
Te za 8 tysięcy.
Czekaj, ja wypożyczę. Sklep ustawiłeś?
Dobra, ja ustawiłem na łące koło.
No dobra, już ci wypożyczam.
Pożyczymy.
No.
O, działki. A i szkoda, że nie ma moda, że wszystko jest za złotówkę. To by był taki mod.
A da się tak zrobić. A ile wyszło? Nie, nie drogo nawet.
Ojeju. Niedrogo mówi, że za pożyczenie chce? Ten sąsiad?
No nie. No.
Nie aż tak?
Jest tragedia, no ale aczkolwiek mógłby taniej.
No to właśnie, ja go zwyzywam, już go zwyzywałem. Konto mi zablokowali.
Te, ja nie wiem, czy właśnie 30 nie zapniemy do tych.
Ej, wiesz, że co teraz jedzie? Ja będę jechał nielegalnie.
No wiem. Chyba że ja mam z tymi trzema przyczepami, a ty wrócisz na gospodarstwo i te dwie podczepisz.
Nie będziesz nic podczepił. Tutaj nie po to wziąłeś brata, nie?
No, chyba tak.
Nie po to masz brata.
Ej, światła sprawdź będą.
Chociaż pewnie...
Pewnie byś chciał mieć siostrę, ale dobra.
Nie, bo siostra by lisy pomagała.
Pomagałaby ci kręcić TikToki, jak trejpuje tym cyskami. Co? Zobaczymy, czy Władek da z trzema przyczepami radę.
A co, jedziesz już?
Luks. No jadę 8 na godzinę, ale jadę.
A kable A, bo kable nie podczepiłeś pewnie.
Mam podczepione. Czekaj. Teraz odpiąłem, teraz podczepiłem kable, ale tutaj, a dobra, tutaj miałem podczepione, czyli tutaj nie miałem.
W ogóle ciężko widzowie tak manewrować. Uuu, kurde, już widzę, że nie. Tak, Tesla!
Zażygali całe boisko.
Gdzie ty jesteś?
A jadę właśnie, a gdzie mam jechać?
No ja tu wyjadę. Ci już.
Dobra. Ja będę po niku, ale czekaj.
A jedziesz w stronę gospodarstwa chociaż? Bo tu masz jechać jakby.
No, jadę.
Ja se światełka przednie są.
Jadę tylko skrótami teraz.
Ale na gospodarstwo tutaj od bramy przedniej masz wjechać. Znaczy nie...
Czyli tej głównej.
No. Ja wyjadę zaraz. No i światełka działają. Ważne, żeby światełka.
No, sąsiad ma akurat nie taką chyba czeską kabinę, czy jakąś tam. Nie wiem jaką mają.
Jedziesz?
No jadę, tylko
Patrzcie, widzowie, tylko ten kolor mi się tak... Ładnie jest, bo ładny w 30. O, widzę już ładnie. Ładny jest ten kolor w 30. Ej, on tak serio powoli jedzie ten traktor?
ładnie pomalowanie, nie?
Wrzuciłeś to i tak nie porozgrabiłeś te...
No właśnie tak. No właśnie tak. A czemu to zaczepiłeś?
A tak, tak dla jaj, wiesz?
A, i tak.
A da się tutaj...
No ale ty Dobra, widzowie. Ej, bracie, ty tego nie kupiłeś, zakładam.
Nie no, tylko sąsiad dał. Tak dla żartów.
A to idziemy mu oddać, nie? Dobra. Gdzie on jest?
O, tu. To ten. On ma trochę biedniejszą gospodarkę, bo wszystko tutaj chowa.
O.
Jedyne co ma, to nawet Vistuli nie ma.
Czekaj, kamera mi coś przerywa. Dobra, widzowie. Jesteśmy. Jeszcze miałem...
No jesteśmy, jesteśmy.
Ej, a może tą 60 byśmy... Ej, nie odpalę już.
No, nie będziemy odpalać, więc co? Chyba się żegnamy, no bo widzowie niech nie oglądają.
No. Co?
Niech widzowie nie oglądają mnie. Tak jak to robimy.
Jak nie? Widzowie, ja wam dziękuję za to w ogóle, że przyjęliście tą serię. Bo niektóre serie to
No, to chyba była... Nie żeby coś, ale mi się wydaje, że ta seria chyba jest chyba twoją najlepszą serią.
najlepsze. No.
Najbardziej się przyjęła.
No. I patrzcie, ile zboża w ogóle. Tu jest jęczmień.
To wcale nie przeze mnie. To wcale nie przeze mnie.
No trochę twoja zasługa, że...
Ale nie, tak na serio to nie dla mnie, przeze mnie.
No. Dobra, zamkniemy już te rzeczy i będziemy chyba odpoczywać. Nie?
No, wiecznie oczywiście.
No. Jeszcze sałatę zobaczę. No, git jest.
Ty cappuccino dzisiaj niesłodzone będę w niej.
Dobra. I w następnym odcinku wyjmiemy...
No, mów widzom.
Będzie... Co?
Mów widzom, co w następnym odcinku będzie.
Będziemy wapno dorzucać. Dobra.
No, idziemy spać.
Także znaczy leżeć. Także cześć.
Cześć. Zostawcie.